Jakie drogie dziś chwile zgotował Bóg nam, bracia, siostry, widzimy się znów. O, jak błogo, że Zbawca jest duchem tu sam, chcemy Jego posłuchać więc słów. O, jak błogo, że Zbawca jest duchem tu sam, chcemy Jego posłuchać więc słów. Jakże miło się spotkać przed Panem tu znów, w sercu świata uciszył się gwar. Jakie szczęście, gdy nami kieruje sam Pan, o jak cudny, jak błogi to stan. Jakie szczęście, gdy nami kieruje sam Pan, o jak cudny, jak błogi to stan. Pielgrzymując na Syjon spoczniemy dziś znów u wód życia chłodzących nasz znój. Na Taborze tak błogo, lecz zejść trzeba w dół, dalej z grzechem i kłamstwem wieść bój. Na Taborze tak błogo, lecz zejść trzeba w dół, dalej z grzechem i kłamstwem wieść bój. W społeczności tej świętej tak błogo nam być, gdzie życiowy ukoił się ból. Czym oaza w pustyni, schronisko wśród gór, tym dla duszy w tym świecie jest zbór. Czym oaza w pustyni, schronisko wśród gór, tym dla duszy w tym świecie jest zbór. Doznajemy tu łaski, Pan bliski jest nam, w Jego mocy kroczymy przez świat. Pod sztandarem miłości nasz śpiew raźniej brzmi, gdy do raju otwarte są drzwi. Pod sztandarem miłości nasz śpiew raźniej brzmi, gdy do raju otwarte są drzwi.